Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Well, in the book that I've written called Living Courageously, I, of course, teach on a lot of different things, but I, I deal with some very specific fears, and one of them is the fear of losing control.
W mojej książce pod tytułem Żyj odważnie, w której poza tym, że poruszam wiele różnych obszarów, zajmuję się także omówieniem bardzo konkretnych lęków. Jednym z takich lęków jest lęk przed utratą kontroli.
Now, maybe you don't all experience that, but I know that I sure did in my life.
Być może nie wszyscy mieli z tym do czynienia, jednak ja w moim życiu z całą pewnością tak.
You know, I had been hurt a lot in my past.
W przeszłości doświadczyłam wiele zranień.
I had been abused by my dad. I'd been hurt really bad by the my, my first husband.
Byłam wykorzystywana przez ojca. Mój pierwszy mąż bardzo mocno mnie skrzywdził i zraniło mnie wielu innych ludzi.
I'd been hurt by a lot of people, and I kinda learned through experience that I couldn't trust people, although I had to get over that too.
Te doświadczenia przekonały mnie, że nie mogę ufać ludziom, z czym również musiałam się uporać.
But in the process of that, I became a controller.
Jednak to wszystko spowodowało, że stałam się osobą kontrolującą.
Now, I have a strong personality anyway, so that wasn't very hard for me.
Mam silną osobowość, więc nie było to dla mnie trudne.
But I really had to realize that the basis of that need to control was a fear of being hurt or the fear of being taken advantage of.
Musiałam uświadomić sobie, że moja potrzeba kontroli brała się z lęku przed zranieniem lub z obawy przed wykorzystaniem.
And I just want to encourage you today by saying that we need to let God be in control.
Dlatego chcę was dzisiaj zachęcić do tego, abyśmy pozwalali Bogu przejąć kontrolę.
Nobody wants to be in a relationship where somebody else is trying to control them all the time.
Nikt nie chce trwać w związku, w którym ktoś cały czas próbuje go kontrolować.
And, you know, my husband finally had to tell me, he said, I feel like that I have to think what you want me to think.
Mój mąż musiał mi powiedzieć, mam poczucie, że muszę myśleć tak, jak ty byś tego chciała i muszę robić to, co ty byś chciała.
I've got to do what you want me to do. And he said, I feel manipulated by you.
I dodał, czuję się przez ciebie manipulowany.
Well, that wasn't making a healthy relationship. And so guess what? I had to change.
Dlatego właśnie musiałam się zmienić. Jestem przekonana, że jeśli jesteś w miejscu, w którym wkładasz wiele niepotrzebnego wysiłku w to, aby mieć wszystko pod kontrolą, naprawdę masz już tego dość i to cię wykańcza.
And I'm sure if you're in a position where you feel like that you just spin your wheels trying to control everything and you're really getting tired of it, it's wearing you out, that you also would like to change. And the only way that we can do that when we have these fears of losing control or the fear of being hurt if we're not the number one in charge making all the decisions, the only way, only way that we can get over that fear is by learning to trust God.
Jedynym sposobem, w jaki możemy to zrobić, jest pozbycie się lęku przed utratą kontroli, lęku przed zranieniem i nie będziemy podejmować wszystkich decyzji. Jedynym sposobem, naprawdę jedynym sposobem, w jaki możemy pozbyć się tych lęków, jest nauczenie się, by ufać Bogu.
You know, nobody can promise you that you're never gonna get hurt. I wouldn't even try to do that.
Nikt nie może ci obiecać, że nigdy nie doświadczysz zranienia.
But I can promise you that Christ is your healer. And if you've got your trust in Him, even if you do get hurt, He'll come along and He'll heal you.
Nawet tego nie próbuję. Jednak mogę obiecać ci, że Chrystus jest twoim uzdrowicielem i jeśli w Nim położysz swoją ufność, to nawet kiedy zostaniesz zraniony, On przyjdzie i cię uzdrowi.
And you'll learn through each and everything that you go through how to trust God more and more and more. You know, trust is such a strong thing.
Każde doświadczenie, przez które przejdziesz, będzie uczyć cię, jak ufać Bogu coraz bardziej.
I think about it a lot because in every situation that we come up against, we can trust or we can be in fear.
Zaufanie jest czymś niezwykle potężnym. Często nad tym rozmyślałam, ponieważ w każdej sytuacji, z którą przychodzi nam się zmierzyć, możemy zaufać albo trwać w lęku.
We can trust God to take care of it, or we can try to take care of it ourselves. And if you're anything like, uh, me, or if you've experienced what I've experienced, I've learned that many times when I try to get involved and do what only God can really do perfectly well, I just make the situation a lot worse.
Możemy zaufać Bogu, że On się tym zajmie, albo możemy próbować sami się tym zająć. Ja wielokrotnie przekonywałam się, że kiedy próbuję zaingerować i zrobić coś, co tylko Bóg może zrobić w doskonały sposób, to jedynie pogarszałam sytuację.
So I just want to encourage you today that you don't have to be afraid of losing control. You know, I always say trying to run the whole world is a big job, and I was kinda like that.
Dlatego chcę ci dzisiaj zapewnić, że nie musisz obawiać się utraty kontroli.
It was like I wanted to be in charge of everything. I wanted to know everything, be involved in everything, and we want to lay that aside so we can have the life that Jesus died to give us.
Zawsze powtarzam, że rządzenie całym światem to olbrzymie wyzwanie. Ja właśnie taka byłam. Zawsze chciałam wszystkim kierować, chciałam wszystko wiedzieć, być we wszystko zaangażowana.
He wants us to be courageous enough to trust Him, that He's wiser than we are, loves us with a love that we cannot even imagine, and God has a good plan for our lives, and He will take care of us.
Musimy z tego zrezygnować, jeśli chcemy mieć życie, które zapewnił nam Jezus. On chce, żebyśmy mieli na tyle odwagi, by Mu zaufać. A Bóg ma dobry plan dla naszego życia.
So I just want to remind you today of Zatem chcę przypomnieć dzisiaj psalm.
thirty-seven five, which says, commit your way unto the Lord.
Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, On sam będzie działał.
Trust also in him, and he will bring it to pass.
Dzisiaj jest dobry dzień, żeby zdecydować.
So this is a good day to decide, I'm gonna be courageous, I'm gonna step out in faith, and I'm gonna trust God that he's gonna take care of me, and I can give up trying to control everything because God is on my side.
Będę odważny, z wiarą zrobię krok naprzód, będę ufał Bogu, że On się o mnie zatroszczy i nie muszę wszystkiego kontrolować, ponieważ Bóg jest po mojej stronie.
Father, we thank you for the word tonight.
Ojcze, dziękujemy Ci za dzisiejsze słowo.
We're so excited to
Oczekujemy go z ekscytacją.
receive from you. We love your word. Love it, love it, love it.
Kochamy Twoje słowo, doceniamy je i dziękujemy Ci, że jest w nim moc.
And we appreciate it. And, uh, we thank you for the power in it. In Jesus' name.
W imieniu Jezusa. W tym tygodniu mówimy o zdrowym życiu w duchu, duszy i ciele.
Amen. We're talking this weekend about healthy living, spirit, soul, and body.
O tym, jak nie być osobą poranioną, która doświadczyła niewielkiego uzdrowienia w jakimś obszarze, lecz w wielu pozostałych obszarach w ogóle nie doświadczyła uzdrowienia.
How to be not a broken person that maybe has a little bit of healing in this area, but don't have any healing in a lot of other areas.
Jak być zdrowym w swoim duchu?
How to be whole in your spirit.
Przede wszystkim zdrowie duchowe zaczyna się od uznania Chrystusa za swojego Zbawiciela.
Spiritual health comes from, first of all, receiving Christ as your Savior. Jesus said, come to me.
Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie.
That's simple.
To proste i możemy to zrobić.
We can do that. Last night, at the close of the meeting, we had five hundred eighty-eight souls come to Jesus.
Wczoraj pod koniec spotkania zrobiło to pięćset osiemdziesiąt osiem osób.
And so that's great.
To wspaniałe. Wierzę, że dzisiaj tyle samo, jeśli nie więcej, ludzi powie, nie chcę dłużej żyć o własnych siłach, mam dosyć robienia wszystkiego sam.
And tonight, I believe that we'll have just as many, if not more, people that just say, I can't live this life on my own. I'm tired of trying to do it alone. And I just wanna, I'm gonna, I'm just gonna come to Jesus and believe he'll take me just the way I am and help me be what he wants me to be.
Postanawiam przyjść do Jezusa i wierzę, że On przyjmie mnie takim, jakim jestem i pomoże mi być takim, jakim On chce, żebym był. Po zawierzeniu życia Chrystusowi powinniśmy rozwijać nasze zdrowie duchowe, ucząc się żyć zgodnie ze Słowem Bożym i w posłuszeństwie Bogu.
And in addition then to receiving Christ, spiritual wholeness continues as we learn to walk according to the Word of God, as we learn obedience to God.
Odkrywamy, że aby to zrobić, musimy polegać na Duchu Świętym oraz że nie dzieje się to znienacka i natychmiastowo, ale krok po kroku, z chwały w chwałę, dzień po dniu.
And we found out that we have to depend on the Holy Spirit for that to happen, and that it doesn't happen all of a sudden, all at once. It happens little by little, from glory to glory, day by day.
Zatem musimy po drodze uzbroić się w trochę cierpliwości.
So we gotta have a little bit of patience along the way.
Przez lata uczę ludzi, jak wierzyć i mówić, nie jestem tam, gdzie powinienem być, lecz dziękuję Bogu, że nie jestem tam, gdzie byłem kiedyś.
And I've been teaching people for years to believe and say, I'm not where I need to be, but thank God I'm not where I used to be. I'm okay, and I'm on my way.
Mam się dobrze i idę do przodu, chociaż jestem gdzieś pośrodku, to zmierzam w kierunku czegoś wspaniałego.
Even though I'm in the middle, I'm on my way to something great. Amen? Then this morning we talked about physical wholeness.
Na poprzednim spotkaniu mówiliśmy o zdrowiu fizycznym.
Had a lot of fun talking about taking care of your body and not abusing yourself, and got a lot of good comments about that.
Mieliśmy niezły ubaw, mówiąc o tym, jak dbać o własne ciało i nie traktować się źle.
And so I think that not only did we have a good time, but some of you had an eye-opening word from God that it's time to stop being a gambler and start being an investor.
Otrzymałam wiele pozytywnych komentarzy, więc myślę, że dla niektórych z was było to orzeźwiające Boże przesłanie, że najwyższa pora przestać pogrywać z własnym życiem i zacząć w nie inwestować.
Don't gamble that you can abuse yourself by not sleeping, not eating right, having too much stress in your life, being overworked, out of balance in every area, and get by with it.
Nie myśl, że możesz nie spać, nie jeść, przeżywać zbyt wiele stresu w życiu, przepracowywać się, nie zachowywać równowagi w każdej dziedzinie i nie ponosić tego konsekwencji.
We're not playing Monopoly where you roll the dice and hope you get something good.
To nie gra w Monopol, gdzie rzucasz kostką i masz nadzieję, że trafi ci się dobra karta.
And then if you get in trouble, think you can get out of, get a get out of jail free card and go on to the next thing.
A kiedy wpadniesz w kłopoty, to skorzystasz z karty, możesz za darmo wyjść z więzienia i będziesz dalej robił swoje.
We're, we want to be not gamblers, but investors.
Nie chcemy być ryzykantami, ale inwestorami.
You want to invest in yourself because you're worth it.
Powinieneś inwestować w siebie, ponieważ jesteś tego wart.
Now, tonight we're gonna talk about mental health.
Dzisiaj będziemy mówić o zdrowiu psychicznym.
So maybe turn to somebody next to you and say, how's your mental health?
Odwróć się do osoby siedzącej obok i zapytaj, jak tam twoje zdrowie psychiczne?
Brzmi to o wiele zabawniej, niż rzeczywiście jest.
Now, you know, that sounds a lot funnier than what it really is.
Czy zgodzicie się z tym, że nasz umysł prawdopodobnie przysparza nam znacznie więcej problemów niż cokolwiek innego?
Would you agree that probably our mind gives us more trouble than anything? You know why that is?
Wiecie, dlaczego tak jest?
Because the mind is the battleground that Satan comes and attacks us on.
Ponieważ umysł jest polem bitwy, na którym atakuje nas szatan.
Thus, the book that I wrote, The Battlefield of the Mind.
Stąd wziął się tytuł mojej książki Bitwa o umysł.
If you can win the battle in your mind, then you can win the battle for life.
Jeśli zdołasz wygrać bitwę w swoim umyśle, wtedy wygrasz bitwę o swoje życie.
Where the mind goes, the man follows.
Człowiek podąża tam, gdzie kierują go myśli.
So an obedient mind will lead to an obedient life.
Zatem posłuszny umysł będzie prowadził do posłusznego życia.
A disobedient mind will lead to a disobedient life.
Nieposłuszny umysł będzie prowadził do nieposłusznego życia.
So if you made a decision last night or at any time in, in your life, I want to not just be a Christian, I want to be an obedient Christian.
Być może wczoraj, bądź w jakimkolwiek innym momencie swojego życia podjąłeś decyzję: chcę być nie tylko chrześcijaninem, ale chcę być posłusznym chrześcijaninem. Chcę być dzieckiem Bożym, które robi to, co właściwe.
I want to be a child of God who wants to do what's right and does what's right and glorifies God.
Robi to, co właściwe i uwielbia Boga.
I don't want to be mediocre and, and compromising and just see what all I can get by with and hope I can still sneak in the back door of heaven.
Nie chcę być przeciętny, chodzić na kompromisy, sprawdzać, jakie zachowania mogą ujść mi na sucho i mieć nadzieję, że mimo wszystko prześlizgnę się przez tylne drzwi do nieba.
I want to love God with my whole heart and do it right. And I'm sure that most of you have made that decision.
Chcę kochać Boga całym swoim sercem i robić to jak należy. Jestem pewna, że większość z was podjęła taką decyzję.
But a lot of times people make that decision, but it never happens for them because although they made a good decision and they have a good desire, they never change their mind.
Jednak wielokrotnie ludzie podejmują taką decyzję, ale nic więcej za tym nie idzie, bo chociaż podjęli taką decyzję, to nigdy nie zmienili swojego myślenia.
They still think junk.
Wciąż mają w głowach śmietnik, smrodliwe myślenie.
They have stinking thinking, and anytime we have stinking thinking, we're gonna have a stinking life.
A jak mamy smrodliwe myślenie, to będziemy mieli smrodliwe życie.
So, amen. Is that right?
Zgodzicie się?
So the devil constantly attacks our thoughts, and but believe it or not, in the beginning, if you first start trying to cooperate with the Spirit of God to think right things, you are gonna feel like you're in a battle from daylight till dark.
Diabeł nieustannie atakuje nasze myśli. Wierz mi lub nie, ale kiedy zaczniesz współpracować z Duchem Bożym, by mieć właściwe myśli, to na początku będziesz miał poczucie, jakbyś toczył bitwę od świtu do zmroku. Po całym dniu bojowania z nieprzyjacielem będziesz tak umęczony, że nie będziesz wiedział, co zrobić.
And you just get so tired of fighting the enemy all day, you don't hardly know what to do. But I can tell you, if you stand your ground, it gets better and better and better and better and better.
Jednak zapewniam cię, że jeśli nie ustąpisz, to będzie coraz lepiej, lepiej i lepiej.
And, you know, although my mind still gets attacked, there's always things that the enemy is suggesting to my mind.
Chociaż mój umysł wciąż bywa atakowany i do tej pory nieprzyjaciel podrzuca mi pewne myśli,
But after all these years now in practice, I mean, I recognize them really quickly, and it's not that difficult at all to just say, nope, I'm not going there.
to po tych wszystkich latach praktyki bardzo szybko to rozpoznaję i nie jest mi już tak trudno powiedzieć nie, nie idę w tym kierunku. Już to przerabiałam i znam.
I've been there. I've done that.
Wiem, dokąd to prowadzi i nie będę w ten sposób myśleć.
I know what it produces, and I'm not gonna think like that.
Stąd opowiem wam historyjkę o Dave'ie.
Thus, I have a Dave story for you. Amen. Now, um, there are certain thoughts that we can have that will cause a lot of strife.
Mogą pojawiać się w nas określone myśli, które będą wywoływać napięcia.
How many of you know what strife is?
Ilu z was wie, czym są napięcia?
It's like, uh, it's an angry undercurrent in your home.
Można je opisać jako nerwową atmosferę, która panuje w domu.
It can be bickering, Arguing, outright fighting, yelling, screaming.
To mogą być sprzeczki, kłótnie, jawne awantury, krzyki, wrzaski, choć bardzo często czuć to jedynie pod skórą.
But many times it's just like an angry undercurrent. It's like everybody's kinda acting like, praise the Lord, and yet you're seething mad inside because you don't like something that went on, you didn't get your way about something, or whatever the case might be.
Wszyscy zachowują się tak, jakby wszystko było dobrze, jednak w środku gotujesz się ze złości, ponieważ coś ci się nie spodobało, coś nie poszło po twojej myśli lub wydarzyło się cokolwiek innego. Powinieneś nauczyć się więc, jak zamykać umysł na myśli wywołujące napięcia.
So you have to learn how to shut your mind against strifeful thoughts.
Jak tylko się pojawią, powinieneś powiedzieć, to prowadzi donikąd.
And as soon as they come, you need to say, this is going nowhere. I've been there, done that, and I'm gonna change my mind, get in agreement with God, and let God take care of the situation.
Zamierzam zmienić moje myślenie, być w zgodzie z Bogiem i pozwolę Bogu, aby to On zajął się tą sytuacją.
Let's look at Second Timothy chapter two, verse twenty-three.
Spójrzmy na drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi.
It's funny how God is.
Zabawne, jak Bóg prowadzi.
I meant to end with this story, and here I am starting with it.
Miałam zakończyć tym fragmentem, a od niego zaczynam. Drugi list do Tymoteusza dwa, dwadzieścia trzy.
Second Timothy two twenty-three, but refuse, and I love this in the Amplified Bible.
Unikaj natomiast, podoba mi się tłumaczenie z poszerzonego przekładu Biblii, jak mamy tego unikać?
How do you refuse? You shut your mind against.
Zamknij swój umysł i nie miej z tym nic wspólnego.
Have nothing to do with, come on, shut your mind against, have nothing to do with trifling, ill-informed, unedifying, stupid controversies over ignorant questions.
Zamknij swój umysł i nie miej z tym nic wspólnego. Unikaj głupich, trywialnych, niebudujących, prostackich dyskusji i niedouczonych dociekań, wiedząc, że rodzą one kłótnie i wszczynają spory.
<laughs> For you know that they foster strife and breed quarrels. Now, to be honest with you, I wish that men would learn a little bit more about how to kind of work with women, but after all these years, they still just don't get it, you know?
Szczerze mówiąc, chciałabym, żeby mężczyźni wiedzieli ciut więcej na temat tego, jak obchodzić się z kobietami. Ale po tych wszystkich latach oni wciąż tego nie łapią.
So I'm in bed one night.
Któregoś razu leżę sobie w łóżku.
Dave had gone somewhere with my son.
Dave pojechał gdzieś z moim synem.
Where did you guys go?
Gdzie byliście? Gdzie to było?
Where were you that night?
Gdzie byliście?
Where were you when you went to that car dealer?
Kiedy pojechaliście do tego salonu samochodowego?
Somewhere. They went somewhere.
Gdzieś.
Anyway, after they were done, they decided they were gonna go to the dealer and just look.
Gdzieś byli. Tak czy owak, po tym jak skończyli, postanowili pojechać do salonu, żeby tylko popatrzeć. Ilu z was wie, że kiedy mężczyzna jedzie ze swoim trzydziestoczteroletnim synem, żeby sobie popatrzeć, to mogą być z tego niezłe kłopoty?
Now, how many of you know when a man goes with his thirty-four-year-old son to look, that that could breed trouble right there?
Nie rozumiem, co ci faceci mają z samochodami.
I don't know what it is with men and cars.
Ja mogłabym jeździć tym samym autem, dopóki nie odpadłyby mu opony i przestał dojeżdżać do celu.
I could drive the same one till the tires fell off and wouldn't care. As long as it looked decent and gave me a good ride, I'd be okay.
Ale oni uważają, że za każdym razem, gdy się obrócisz, powinieneś mieć nowy samochód, który ma głośny silnik i brzmi mniej więcej tak.
But they think they gotta have a new one every time you turn around. And no matter how old they get, they like loud ones that sound mean when you sit, like, and, uh, so I keep in mind, I'm in bed, I'm getting very sleepy, ready to go to sleep, phone rings.
Pamiętajcie, że leżę w łóżku i robię się bardzo senna. Układam się do snu, dzwoni telefon. Cześć, kochanie.
Hi, babe.
Jesteśmy z Danem w salonie.
Me and Dan are at the car dealer. Well, I've been around this mountain before, so I'm already going like, come on, ladies, you gotta watch the attitude because you're already going down the drain as soon as the attitude comes.
Już to wcześniej przerabiałam, więc od razu mam taką minę. Drogie panie, musicie uważać na swoje nastawienie, bo jak tylko się ono pojawi, to już jest po was. Dave mówi, naprawdę, chciałbym go mieć.
And, uh, he said, I'd really like to get this. You know, this is the la-, they said this is the last year they're gonna make it.
Powiedzieli, że w tym roku kończą produkcję.
Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce jakieś dziewięć lat temu.
Now, the last time this happened was maybe like eight or nine years ago, and that salesman said, this is the last one in the country.
Wtedy sprzedawca powiedział mu, że to ostatni egzemplarz w kraju. Przepraszam, mieli tylko cztery takie egzemplarze i był to jeden z czterech ostatnich egzemplarzy w całym kraju, więc musiał go kupić od razu.
No, the last, there was only four made, and this was one of the four left in the country, and so he had to get it right now, couldn't put it off. So, now, you know, my husband is really wise, and he is usually not fooled by anything.
Mój mąż jest naprawdę mądrym człowiekiem.
It's hard to snow him, but when it comes to cars
Zazwyczaj nie daje się nabrać, trudno go omamić, ale jeśli chodzi o samochody czy kije golfowe, to beznadziejny przypadek.
or golf clubs, he's a lost cause. And, but that's okay.
Nic w tym złego.
We've all got our thing.
Wszyscy mamy swoje słabostki. Mówię mu: Dave, tylko nie mów mi, że zamierzasz kupić samochód.
So I'm like, Dave, don't tell me you're gonna wanna buy a car.
Nie potrzebujesz go.
You don't need a car.
Nie potrzebujesz samochodu wyścigowego.
You don't need a race car.
Masz siedemdziesiąt cztery lata.
You're seventy-four years old. What do you want with a race car?
Co ci do samochodu wyścigowego? Potem popełniłam zasadniczy błąd popełniany przez kobiety.
And then I made the premium female mistake. I said, you're too old to drive a car like that.
Powiedziałam, jesteś za stary na taki samochód.
Well, mm, not good.
Niedobrze, to nie było dobre.
That was not good.
Wtedy do telefonu podchodzi mój syn, z którym jestem bardzo blisko.
So then my son gets on the phone, who I'm very close to, and he can, he's my baby, so he can talk me into a lot of stuff.
Jest moim maleństwem, więc może mnie namówić na wiele rzeczy.
Oh, come on, Mom.
Daj spokój, mamo.
Me and Dad want this car.
Ja i tato chcemy mieć ten samochód.
It'll be for us. We'll have so much fun.
To dla nas. Będziemy się świetnie bawić.
It'll be a, a, a father-son thing.
Takie auto dla mnie i dla taty.
I'm like, Danny?
Mówię, Danny. On nie potrzebuje tego samochodu.
He doesn't need that car.
Ma ładny samochód.
We've got a nice car.
Nie potrzebujemy innego.
We don't need that car. So anyway, long story short, he's like, well, I, I really think I'm gonna get the car.
Skracając całą historię, Dave mówi, raczej wezmę ten samochód.
So we see that even though I didn't want the car, we were still gonna get the car.
Wychodzi na to, że chociaż nie chcę samochodu, to i tak będę go miała.
And that's, you know, then comes up the submission thing.
Tu pojawia się kwestia uległości i tego, jak mam teraz zareagować.
Okay, how am I gonna act about this? Mm, yes, praise the Lord.
Chwała Panu.
And, um, so how many of you ladies see where this, this is going?
Ile z was, drogie panie, widzi, dokąd to zmierza?
This is, this is not getting good.
Sprawa nie wygląda dobrze.
So hung the phone up, and I'm just pretty like not so happy.
Odkładam słuchawkę i nie jestem zadowolona.
So I just had this quick revelation.
Wtedy mam takie szybkie objawienie. On kupuje samochód.
He's getting the car.
Mogę być zła albo się cieszyć.
I can be mad or I can be glad. I can love him enough to let him have what he wants and be happy that he's happy, because Dave just is really easy going with me.
Mogę kochać go na tyle, żeby pozwolić mu kupić coś, czego chce i cieszyć się tym, że on się cieszy. Ponieważ Dave nie ma takiego problemu i pozwala mi robić niemal wszystko, co chce.
He'll let me do just about anything that I want to do. And, uh, so I called him up and I said, okay, you know, it's not that I don't want you to have the car, which really, I didn't really want him to have the car, but I said, it's not that I don't want you to have the car.
Dzwonię więc do niego i mówię, nie chodzi o to, że nie chcę, żebyś kupił ten samochód, chociaż tak naprawdę tego nie chciałam, ale mówię, naprawdę nie chodzi mi o to, żebyś go nie miał.
I want you to be happy.
Chcę, żebyś był szczęśliwy.
So if you want the car, go ahead and get it.
Jeśli chcesz go mieć, to go kup.
Oh, thank you, babe.
Dziękuję, kochanie.
Hung the phone up again. So then I'm thinking, we don't have any parking spots left in our garage.
Odłożyłam słuchawkę i zaczęłam myśleć. W naszym garażu nie mam więcej miejsca do parkowania. Ciekawe, gdzie on go zaparkuje.
Wonder where he's gonna park this car.
Mam taki mały samochód, który Dave kupił mi jakieś siedem lat temu, a którym nie jeżdżę zbyt często.
Now, I have a little car that he bought me about seven years ago, and I don't drive it much. It's got twelve thousand miles on it, but he bought it for me, and it's cute, and I like it, you know, so I've said to him several times, you know, I don't hardly ever drive this car.
Ma na liczniku jakieś dwadzieścia tysięcy kilometrów. Kilka razy mówiłam Dave'owi, że prawie nim nie jeżdżę i może powinnam go sprzedać lub oddać dzieciom.
Maybe I just ought to sell it or, you know, think about giving it to my kids.
Nie możesz się go pozbyć. To ja ci go kupiłem.
No, you can't get rid of that car.
Musisz go zatrzymać.
I bought you that car.
Chcę, żebyś go miała.
You need to keep that car. I want you to have that car.
Pytam więc, gdzie zamierzasz go zaparkować?
So then I said, so where are you gonna park this car?
A on na to, pomyślałem, że może mogłabyś pozbyć się swojego.
And he said, well, I was thinking maybe you could get rid of your car.
So now I had to go through it all over again.
Teraz muszę przerabiać wszystko od nowa.
Oh, that's nice.
Jak miło mam pozbyć się swojego samochodu, żebyś ty mógł zaparkować dwa, z czego jednego wcale nam nie potrze...
I can get rid of my car so you could have two cars sitting out there, one of which you don't. And I'm like, come on, ladies, do you ever have to?
Czy też czasem musicie tak zrobić? Mówię zatem, Dave, przecież za każdym razem, kiedy rozmawialiśmy o sprzedaży samochodu, mówiłeś, zachowaj go, nie chcę, żebyś go oddawała, a on na to, przygotujcie się na to, bo to był cios poniżej pasa.
And so I said, Dave, why is it that every time I've talked about selling that car, you say, keep the car, keep the car, you don't want to get rid of the car. He said, now, are you ready for this? This was a low blow. He said, well, in Ecclesiastes, it says there's a time for everything.
W księdze Koheleta jest napisane, że wszystko ma swój czas. Jest naprawdę źle, jeśli używasz wersetów z Biblii, żeby dostać to, czego chcesz.
I mean, it is really bad when you use scripture to get what you want. Amen. Come on, give Dave a big hand.
Oklaski dla Dave'a. To jest samochód z manualną skrzynią biegów i mocnym silnikiem.
So it's a stick shift, and it's got a lot of horsepower.
Dave zabrał mnie na przejażdżkę, a że dawno nie jeździł z manualną skrzynią, to nie szło mu najlepiej.
So he took me for a ride, and he had not driven a stick shift in so long that he wasn't doing a great job.
Myślałam, że będę musiała iść do kręgarza, żeby mi nastawił szyję.
And so I thought I was gonna have to go to the chiropractor for a neck adjustment.
Mówię poważnie, to wyglądało tak.
But I mean, seriously, it was like,
Jeśli myślisz, że będę tym jeździć, to oszalałeś.
I said, if you think I'm riding around in this thing, you are crazy.
Nigdy więcej do niego nie wsiądę.
I'm never getting in this car again.
Później stuningował w nim rurę wydechową.
Then he went and had louder pipes put on it. The guy's seventy-four years old.
Facet ma siedemdziesiąt cztery lata. Teraz to coś ryczy.
And now this thing roars.
Kiedy mój syn w nim siedzi i dzwoni do mnie, to słyszę...
When my son is in it and he calls, it's like, Dave said, I can't wait to get home and take you for a ride.
Dave mówi, nie mogę się doczekać, kiedy wrócisz do domu i wezmę cię na przejażdżkę.
Would you guys all please pray for me?
Proszę, módlcie się o mnie.
I've lost my parking space. I've lost my car.
Straciłam miejsce parkingowe, straciłam samochód.
I'm trying to be a nice, obedient wife.
Starałam się być miłą i posłuszną żoną.
But here's the thing that I'm trying to tell you to make the story fit into my message tonight.
Próbuję wam przekazać następującą rzecz przez tę historię. Wiele lat temu byłabym przez to zła przez kilka tygodni.
There would have been, years ago, I would have been mad about that for weeks.
Nawet jeśli zaczęłabym się do niego odzywać, to w moim sercu wciąż odczuwałabym gniew i nawet miesiącami potrafiłabym mieć przeróżne, pełne goryczy myśli.
And even after I started talking to him, I would have still had strife in my heart and been thinking all kinds of bitter thoughts, maybe for months. Well, that's nice for you.
Jak miło, masz to, czego chciałeś.
You get what you want.
A teraz cała sprawa zajęła zaledwie siedem minut i było po wszystkim.
And you know what? I can tell you the whole deal for me lasted about seven minutes.
Powiedziałam, Boże, ty się tym zajmij.
It was done and over with. I'm like, God, you take care of it.
To nie mój problem, mam nadzieję, że on się cieszy z tego samochodu.
It's not my problem. I hope he's happy with his car. I'm gonna go on and be happy with my life.
Ja zamierzam dalej cieszyć się swoim życiem.
Come on, we don't have to let our minds control us.
Nie musimy pozwalać naszym umysłom, żeby nas kontrolowały. Panowie, to nie jest zaproszenie do tego, żebyście kupili sobie samochód z myślą, że skoro twoja żona usłyszała to nauczanie, to powinna się zgodzić.
Now, that's not an invitation for all you guys to try to go out and get a car thinking because your wife heard this message, she now has to be nice about it.
Jest tu dzisiaj kilku panów, którzy się zbytnio podekscytowali.
I got a couple of guys out there today that are a little too excited about this. I don't know.
Spójrzmy na drugi list do Koryntian dziesięć, cztery i pięć.
Let's look at Second Corinthians ten, four and five. I love to share practical examples that help us really get the Word of God down on a level where we can live with it in our homes every day.
Uwielbiam podawać praktyczne przykłady, które pomagają nam sprowadzić Słowo Boże do poziomu naszego codziennego życia w domu.
You don't have to fight all the time.
Nie musisz cały czas walczyć.
Let God fight your battles.
Pozwól Bogu toczyć twoje bitwy. Zrozumiałam, że skoro Bóg chce, aby Dave miał samochód, to walczenie z tym jest bezużyteczne.
I figure if he wants Dave to have the car, it's useless for me to fight about it. And, you know, it, it's good.
To dobra rzecz.
I mean, really, if I look at his side of it, do you have any idea how many thousands of times Dave's had to sit down there and listen to me do this?
Patrząc na to z jego strony, nie macie pojęcia, ile tysięcy razy Dave musiał siedzieć tam w rzędzie i mnie wysłuchiwać.
He deserves a present.
Zasługuje na prezent, prawda?
Amen? Oh, oh, aren't I sweet?
Czyż nie jestem słodka?
Come on, oh. Second Corinthians ten, four and five, for the weapons of our warfare are not physical weapons of flesh and blood, but they are mighty before God for the overthrow and the destruction of strongholds.
Gdyż oręż bojowania naszego nie jest z ciała, z krwi i kości, lecz posiada moc burzenia i obalania dla Boga twierdz warownych. Jeśli masz w swoim umyśle warownię samolubstwa i skupienia na sobie, to wręcz niemożliwe jest, żeby się nie wściec, kiedy nie postawisz na swoim.
See, if you have a selfish, self-centered stronghold in your mind, then it's almost impossible not to get mad when you don't get your way. But inasmuch as we refute arguments and theories and reasonings and every proud and lofty thing that sets itself up against the true knowledge of God.
Udaremniamy ukryte knowania, teorie i myślenie i wszelką wyniosłość i pychę przeciwną prawdziwemu poznaniu Boga.
Now watch this.
Popatrzcie na to.
We and we lead every thought and purpose away captive unto the obedience of Christ the Messiah.
I wszelki umysł, wszelkie zamiary poddajemy w posłuszeństwo Chrystusowi, Mesjaszowi.
So here's the way it goes.
Wygląda to tak.
You learn the Word, and the Word becomes like a light on the inside of you.
Poznajesz Słowo Boże, a ono staje się jak światło w twoim wnętrzu.
And when a wrong thought comes, one that's gonna lead you into trouble, the Holy Spirit will prompt you to remember what Jesus wants you to do.
Kiedy nachodzi cię zła myśl, czyli taka, która może przysporzyć ci kłopotów, Duch Święty przypomina ci, co Jezus chciałby, żebyś zrobił.
And right there you have a choice to make.
W tym miejscu musisz dokonać wyboru.
You cannot keep thinking the wrong thing and do the right thing.
Nie możesz jednocześnie myśleć źle i postąpić dobrze.
Did you hear me?
Słyszeliście mnie? Nie możesz trwać w niewłaściwym myśleniu i postępować dobrze.
You cannot keep thinking the wrong thing and do the right thing.
Powiedziałam, że nie możesz trwać w niewłaściwym myśleniu i postępować dobrze.
I said you cannot keep thinking the wrong thing and do the right thing. Let's just say that somebody's addicted to pornography, which there's lots of people today that are.
Przypuśćmy, że ktoś jest uzależniony od pornografii, a wielu ludzi obecnie jest. Nie możesz siedzieć, patrzeć i rozmyślać nad materiałami pornograficznymi i mieć nadzieję, że nie wpędzisz się w kłopoty.
Okay. You can't sit around and look at and imagine pornographic material and hope to not have that get you in trouble.
Nikt nie popełnia cudzołóstwa tak znienacka.
Nobody just suddenly falls into adultery.
Człowiek myśli o tym na długo wcześniej. Miejscem, w którym powinieneś przerwać problem, jest moment, w którym ta myśl przychodzi ci do głowy.
There's been a lot of thinking that's gone on ahead of time. And the place you need to stop the problem is when it first comes into your mind, you bring that thought into obedience to Jesus Christ, and you say, God, help me.
Powinieneś poddać tę myśl w posłuszeństwo Chrystusowi i powiedzieć: Boże, pomóż mi. Nie zamierzam tak myśleć.
I am not gonna think like that.
Nie będę zmierzał w tym kierunku.
I'm not going there in my mind, because if you go there in your mind, you're likely to go there in your life.
Jeśli twoje myśli pójdą w tym kierunku, to wielce prawdopodobne, że tak pokierujesz swoje życie.
Come on now. If you don't wanna overeat, don't think about food all the time.
Jeśli nie chcesz się przejadać, to nie myśl cały czas o jedzeniu. To takie proste.
Just that simple. If you wanna work out and exercise, don't sit around and think about and talk about how hard it is.
Jeśli chcesz trenować i ćwiczyć, nie siedź i nie myśl, ani nie mów, że to takie trudne, to takie trudne, oj, to jest takie trudne, chyba nie dam rady.
It's so hard. I just, oh, this is just so hard. I don't think I can do this.
Where the mind goes, the man follows.
Człowiek podąża za swoimi myślami.
I got some interesting things to share with you tonight, I believe.
Ufam, że to, czym się z wami dzisiaj dzielę, jest bardzo ciekawe. Nie możemy prowadzić posłusznego życia, mając nieposłuszny umysł.
We cannot have an obedient life and have a disobedient mind.
Księga Jozuego jeden osiem.
Joshua one eight.
Nie sądzę, że moglibyśmy mieć za dużo nauczania na temat myślenia, prawda?
I don't think anybody ever gets tired of hearing messages about our thoughts, do we? A spiritual mind is a mind of peace,
Duchowy umysł to umysł wypełniony pokojem, a nie zamieszaniem, troską, niepokojem, osądem, krytycyzmem i innymi podobnymi rzeczami.
not a mind that's full of turmoil and worry and anxiety and judgment and criticism and all kinds of stuff like that.
Bóg zaplanował dla Jozuego wspaniałe życie i chciał używać go w potężny sposób.
Now, God had a great life planned out for Joshua, and he wanted to use him in a great way.
Kiedy Bóg powołał go do tego, aby wypełnił niezwykłe powołanie, to na samym początku Bóg wyjaśnił mu następującą rzecz w wersecie siódmym.
And at the very beginning of what God was calling him to do, this great thing God was calling him to do, he starts out and he says, verse seven,
Tylko bądź mężny i mocny, przestrzegając wypełniania całego prawa, które nakazał ci Mojżesz, sługa mój.
only you be strong and very courageous, that you might do according to all the law which Moses my servant commanded you. Turn not from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go.
Nie odstępuj od niego ani w prawo, ani w lewo, aby się okazała twoja roztropność we wszystkich przedsięwzięciach.
So he's saying, okay, here's my words to you.
Bóg mówi tak, to są moje słowa, bądź im posłuszny, niech będą centrum twojego życia i nie odwracaj się od nich ani w lewo, ani w prawo.
Now, you be obedient to this. Let it be the center of your life, and do not turn from it to the right or to the left. Can I tell you that I'm proud of you for being here tonight?
Chcę wam dziś powiedzieć, że jestem z was dumna, że jesteście tu dzisiaj.
Many of you all weekend. I'm proud of those of you that are watching the T V program right now, and many of you watch it day after day after day.
Wielu z was przez cały weekend. Jestem dumna z was, którzy oglądają teraz ten program, a wielu z was ogląda go dzień po dniu.
That tells me that you love the Word.
To mówi, że kochacie Słowo i inwestujecie w Słowo Boże.
You're making an investment in the Word of God, and I hope and pray that you're here hearing it because you intend to do it.
Ufam i modlę się, że słuchacie go, ponieważ macie zamiar je wypełnić.
Amen? And I believe when we hear it, there's power inherent in it that energizes us to be able to do it.
Wierzę, że kiedy słuchamy Słowa, jest w nim obecna moc, która uzdalnia nas do jego wykonania.
The only thing that's better than hearing the Word is studying the Word for yourself.
Jedyną rzeczą, która jest lepsza od słuchania Słowa, to samodzielne zgłębianie Słowa. Uważam, że połączenie ze sobą obydwu tych rzeczy jest jak bomba.
And I think that if you put those two together, it becomes a powerhouse.
Bóg mówi, jeśli będziesz je wykonywał, to będzie ci się powodziło wszędzie, dokądkolwiek się udasz.
He says, if you do this, you'll prosper everywhere you go.
Werset ósmy.
Verse eight, this book of the law shall not depart out of your mouth.
Niech ta księga prawa będzie zawsze na twych ustach.
In other words, he's saying, speak it. I talk all the time about speaking the Word of God.
Inaczej mówiąc, Bóg mówi, wypowiadaj je.
I don't know if you've gotten the message yet or not, but you need to talk out loud when you're home by yourself, when you're in your car.
Cały czas mówię o wypowiadaniu Słowa Bożego. Nie wiem, czy już zrozumieliście to przesłanie, czy nie, lecz musicie wypowiadać Słowo na głos wtedy, gdy jesteście sami w domu.
One of the most powerful things that you can do is confess the Word of God out loud over your own mouth.
Potężną rzeczą jest głośne wyznawanie Słowa Bożego.
The Bible says in Isaiah fifty-five that the, wor- the words that come forth out of my mouth shall not return void.
Biblia mówi w pięćdziesiątym piątym rozdziale Izajasza, że słowo, które wychodzi z moich ust, nie wraca puste.
Well, I don't believe God is just talking about his mouth.
Bóg mówi tutaj o naszych ustach.
He's talking about the mouth of those who belong to him.
Kiedy wypowiadasz Słowo Boże, pomaga ono odnowić twój umysł, sprawia, że jest ono wciąż świeże i napełnia cię mocą, abyś był w stanie je wykonać.
When you speak the Word of God out of your mouth, it helps renew your mind, and it keeps it fresh in you, and it energizes you to be able to do it.
I think it's pretty safe to say that we would all love to have a, a healthy mind.
Mogę z przekonaniem powiedzieć, że każdy z nas chciałby mieć zdrowy umysł. Wierzę, że składową zdrowia psychicznego jest zdolność do podejmowania właściwych decyzji.
And you know, part of being healthy mentally, I believe, is to be able to make right decisions.
Potrzebujemy mieć coś, co ja nazywam zdecydowanym umysłem.
We need to have what I call a, a made-up mind.
Powinniśmy wiedzieć, co Bóg chce, żebyśmy zrobili, a następnie musimy zdecydować w naszym umyśle, że to zrobimy dzięki Jego łasce.
We need to know what God wants us to do, then make our minds up that we're going to do it through His grace. I think that we need to learn how to walk by the Word of God.
Nauczmy się, jak żyć zgodnie ze Słowem Bożym.